Masz? Masz? O. Taki dzieciaczek dzisiaj. 9 kilo. 70 cm. Zaraz wam powiem na co. Jak nagram zaraz film i zrobię zdjęcia, to leci do wody. No. To leci do wody nasz kabaczek. Chodź. Poleciał na rejony poziomków.
No.
Że kolega jest w porządku, łowi, wypuszcza, daje buziaka. Także niech woła ziomków i łowimy dalej.